Wielkie brawa, wielkie brawa, mamy mistrza której to ligi, przypomnij, drugiej?
No może i drugiej.
Może i drugiej.
Ale już pierwszej gramy.
A zacznijmy tutaj prezesa, ale prezes mokry, niemiłosiernie będziesz dzisiaj słodki.
No dokładnie.
Zapraszam do kamery, stworzyliście potwora na drugą ligę, gratulacje.
To nie ja, to nie my, to ta drużyna. No, Karol w dużej mierze. No i chłopakom serdecznie dziękuję, dali siebie wszystko, zagrali super mecz. Nie pierwszy, nie ostatni, mam nadzieję.
Ja też, gratulacje. Gratulacje, Karol, skoro tata cię tutaj wyrzucił do słowa, to ja też zapytam, Karol, długo trwał proces budowy tego zespołu?
To znaczy tak, ten proces tak naprawdę trwał już od tamtego roku. Udało się nam gdzieś tam zbudować drużynę, która może na początku nie była faworytem, gdzieś tam ludzie tak myśleli, ja cały czas wierzyłem w chłopaków, wierzyłem też w to, że jak się zepniemy, to wygramy. Do ostatniego meczu tak naprawdę nie wiedzieliśmy, kto wygra. Ja wiedziałem, że jak na spokojnie zagramy, to po swojemu, swoją piłkę, to wygramy i byłem dzisiaj najspokojniejszym człowiekiem na tym boisku tak naprawdę.
Bardzo ci dziękuję. Brawo dla Karola. Hubert Kasperski. Hubert, dużo twoich... Nie, Sosnowski, sorry. Sosna, przepraszam. Sorry, tam jest, tam jest, tam jest, dobra, sorry.
Podobni jesteśmy, podobni.
Podobni, podobni. Dużo rajdów indywidualnych, indywidualnych zagrań. Masz to, co niektórzy nie mają.
No mam lewą nogę, to mało osób ma lewą nogę i tyle mam. Tyle mam innego.
Lubisz takie indywidualne gierki, zagrania?
Lubię, lubię jak najbardziej, ale wolę zespołowo, wolę podaniami.
Bardzo dziękuję. Martin nam uciekł. Myślę, że go zaraz złapiemy. Pan Biernacki? Biert. Też wrócił do ligi po wielkiej przerwie, bo na ciebie nie było, ale pokazałeś, że jednak forma była cały czas wypracowywana, bo przyszedłeś i nie stanąłeś jak słupek, tylko pokazałeś, że jesteś tutaj bardzo ważną postacią.
No dokładnie, forma cały czas leci, no i jak widać pokazaliśmy, co potrafimy.
Dzisiejszy mecz pod kontrolą, czy nie?
Pewnie, że tak, pod kontrolą, jak widać było na boisku. Kontrolowaliśmy cały mecz.
Dziękuję bardzo, idziemy dalej. Tomasz Wojsław, to ty dzisiaj taką bramkę piękną strzeliłeś? Dwie, ale jedna taka pięknej urody.
Tak, zgadza się.
Udało się, czy przypadek, czy tak chciałeś?
No w tej lidze już druga taka, tak więc pozostawiam to kibicom, czy przypadek, czy nie.
W takim razie nie ma umowy o przypadku.
Nie ma, chyba nie ma.
Gratulacje, gratulacje, idziemy dalej. Sławomir Rutkowski, o kurczę, jeden zawodnik tutaj z Maripozy, drugi, trzeci, ale te transfery były. Jak się czujecie w Libelli właśnie, jacy byli zawodnicy Maripozy, ale w podobnym składzie, przynajmniej czterosobowym?
No, czujemy się bardzo dobrze. Budujemy dalej gdzieś ten zespół sobie na tej zasadzie, ale ja dzisiaj mogę tylko podziękować chłopakom, którzy zbudowali ten skład, którzy dali serducho. Ten Kamila nie ma dzisiaj z nami, no bo ma pracę, też mu za cały sezon jakby dziękuję. Nie będę wymieniał dzisiejszych chłopaków, bo oni sami powiedzą ty. No i myślę, że walczymy teraz halę, no zobaczymy jak będzie, jakaś podbudowa jest, zobaczymy co będzie dalej, no tyle. Cieszymy się tym wygranym, no na tej zasadzie. Batim bardzo dobrze grał, wcześniejszy mecz żeśmy przegrali to dużo. Ciężki rywal, dzisiaj chyba skuteczność nasza i mądrość gry sprawiło, żeśmy to wygrali.
Gratulacje, Sławeczku. Dunin, człowiek ściana, można powiedzieć, jeżeli chodzi o zastawkę. Jeżeli chodzi o zastawkę, masz takie predyspozycje, faktycznie umiesz to wykorzystywać. Rozprowadzasz piłkę na lewo, na prawo, no to są duże korzyści dla zespołu.
Nie mnie oceniać, ja tylko robię to, co gdzieś tam mi wyjdzie. Czasem się odbija od lewej, od prawej nogi, a że oni stoją w dobrym miejscu, to ich zasługa.
Jak ocenisz sezon?
Myślę, że pozytywnie pierwsze miejsce, także jest dobrze.
Chyba nie można lepiej.
Chyba nie.
Dziękuję bardzo. Mariusz Blues. Wszyscy go znają. 10 lat. Wielkie brawa dla Mariusza. Jeden z niewielu, co faktycznie frekwencją nie grzeszy, zawsze chodzi, jak tylko nie chodzi, to naprawdę musi być konkretny argument i za to ci to brawa chłopaki tutaj złożyli. A ja ci też mówię, Mariusz, że podoba mi się twoja postawa, jeżeli chodzi o taką frekwencję.
Dziękuję bardzo, staram się od samego początku, zresztą wiesz, bo gramy tu już 10 lat, 10 lat skończone, fajnie, mistrzostwem jako Sączersi zdobyliśmy w Libelli, też się liczy.
Chyba się lekko wzruszył.
Ja? No. Bardzo, no bo tak się cieszę, wiesz, odkąd przyszliśmy poza pierwszym meczem, który tak trochę nie wypalił, bo w sumie tak nas nie było, to później to już nie przegraliśmy, nie?
Brawo Mariusz, te 10 lat. Mariusz, Mariusz, brawo. Martin Fałowski. Oczywiście wszystkich mogę tu przytulać, ale 10 lat to naprawdę chylę czoła. Martin, walczyłeś dzisiaj o tego króla strzelców, będziemy sprawdzać, sprawdzaliście obecności, frekwencję twojego rywala najgroźniejszego i siebie?
Tak, tak.
I jak wyszło? Opowiadaj.
No, mam mniej meczów niż ja.
Ach, tak się wszyscy spodziewali. A dlaczego?
No bo ja dostałem czerwoną.
A tak na poważnie siedziało dzisiaj w głowie. Siedziało szczególnie od drugiej połowy, gdzie prowadziliście, wynik był dla drużyny i ty też chciałeś widać ugrać dla siebie.
No, nie ukrywam, że jednak siedziało mi to w głowie, strasznie spinało mnie, żeby po prostu to strzelić, mieć spokój w głowie, a no mam nadzieję, że się udało, bo tam nie liczyliśmy tak dokładnie, ale mi się wydaje, że tak.
To będziemy sprawdzać dzisiaj wieczorem. Na pewno możemy cię poinformować. Tu jest ten Hubert Kasperski, zapraszam na tą stronę. Hubert, ty też przebojowy chłopak, dużo akcji indywidualnych, jak twoi tutaj, może nie wszyscy koledzy, ale Sosna i ty wyróżniacie się bardzo fajną dynamiką, energicznością na boisku i to też dużo daje waszemu zespołowi.
No zdecydowanie procentuje, co prawda ja dzisiaj powinienem też strzelić bramkę, ale no nie trafiłem w piłkę, no i nie wyszło.
Ale strzeliłeś tydzień temu chyba 3.
No ale to tydzień temu było tydzień temu. No.
Pracuje się w każdym tygodniu na zespół, prawda?
Zgadza się.
Gratulacje. Kto jeszcze nie był? Kto jeszcze nie był? Młody.
No chodź, młody, no chodź, chodź. Drodzy goście, nie goście, kto tam są? Widzowie, tak? Widzowie. Gracz też jest potrzebny taki jak on, bo chodzi przynajmniej po piłki, prawda?
Zawsze chodzę, <laughs> za każdym razem.
Jak ocenisz sukces brata, taty i twój?
No jestem dumny z brata, bo no ruszył tym klubem. Wygrali, tak jest.
Gratulacje. Panie i panowie, druga liga za nami. Przyszłość przed Libellą na pewno duża, bo zespół bardzo obiecujący. Pierwsza liga w przyszłym roku, a dzisiaj kończymy, a będziemy tak naprawdę kończyć 20 września, a oni będą kończyć w Ibisie. Dziękuję za drugą ligę.